Pracę czas zacząć się dzieła! Ujej. Jakoś tutaj tak chłodno czujecie. rzeczywiście. Wcześniej w warsztacie nie było tak zimno. Tak, coś tutaj nie gra. Ura. Załóżmy ciepłe ubrania. Ura. Świetny pomysł. E, zróbmy to. Nasz kolega mysz! Ja! Ja też, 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 też. Tak, masz rację! Jest chłodno w warsztacie! Bardzo! Dobrze zauważyłeś! Bystre stworzenie! Masz szalik, będzie ci cieplej! Co takiego? Przykro mi, kolego, nie możemy się bawić! Jest za zimno. Dlaczego w warsztacie zrobiło się tak zimno? O, chyba wiem. Ktoś nie domknął lodówki i zimno leci stamtąd. Właśnie! Nie. To co, sprawdzimy? Nie, zamknięta. Mamy coś jeszcze w warsztacie, co jest równie chłodne? Mamy chłodny pokój. Tak! Pewnie to. Drzwi do pokoju są otwarte. Chodźmy! Nie. Drzwi do chłodnego pokoju są zamknięte. Nic nie wylatuje. Jesteś pewien? Otwarte?